C, z, z placu broni i chłopcy z placu broni i. Biegną grupą i nie zatrzymają się, nic a nic nie boją się. Gdy jeden z nich biegu ustanie, to reszta za nim nie są to dranie. Skryt! Przeskakują przez płot, straszne im czerwone koszule. Spadaj, acz nie bez powodu to mówię, gdy pędzą, tak i pędzą, to myślę, że czy oni kiedykolwiek zatrzymają się? Pum, pum, pum. Bębny biją wojownicy, gdy dzielny Nemeczek na środku ulicy potężnego wodza palcem jednym pokonuje, toż jego oczami centralnie celuje. Wow! Tra, ta, ta. Gra trąbka i gra, gdy na placu wroga pada cień. Dzielny wódz Boka Janosz nie zatrzymuje się, broni ludzi swoich i siebie. Za przyjaciół wojowników stawi się. Atak, tru, tu, tu. Trąbka ogłasza zwycięstwo, a Nemeczka się na kapitana mianuje. Rozkaz, baczność, do czapek unieść dwa palce. A kapitan mały swe rozpalone. Przyjaciel drogi opieki wymaga także honoru swego bronić i sercem, i sercem należeć do drużyny swojej, tak jak Gereb drugą szansę mieć. Stuk, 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 biją serca małe. Bawa o Nemeczka wzrasta wciąż. Wspominają, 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 jaki był, jaki jest i jaki będzie jego świat. Nemeczka świat. Bum, bum, trud ogłaszają bohaterem tego, co najniższy wzrostem i rangą zawsze był, i z oczu przyjaciela najlepszego polecą łzy. Gdy wspomni odwagę i męstwo, bum! Bomba piaskowa powaliła tego, co zdobyć ukochany chciał plac. Czerwone koszule, jak wrogowie przeciw wrogom, wywołują chorego z łóżka. Skrt! Biegną znów, lecz już bez małego do domu dzielnego chorego, tego, kto teraz potrzebuje ich najbardziej, najbardziej na świecie. Czy boi się on? Nie, o nie, on zasłużył na przyjaźń, szczerość i sławę. Huk, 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 zamienia się stukanie, gdy przychodzą kitowcy i Boka. Mama i ojciec, krawiec zapracowany, patrzą i ronią łzy. Hola ho, Janosz i Acz widzą się pod oknem, co świeci coraz słabiej. Czerwonoskórych wódz pochyla głowę. I mimo żądzy zemsty za przegraną myśli o tym, co siedział na gałęzi, o tym, co go gonił jego oddział od szklarni i o tym, co nazywał się Erno. Hej, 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 okrzyk się wznosi pod niebo i gwiazdy. Ten krzyk, co go niesie wiatr, to, co słyszą chłopcy z placu broni, znowu wielkie i głośne hej hop, hej hop, hej hop, hej hop, hej hop, hej, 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 hop.